Cześć, ja mam na imię Angelina, a Wy oglądacie serię Talerz Diabetyka. W tej serii pokazuję tradycyjne dania lekko przerobione pod kątem diety przy cukrzycy. Dzisiaj będę chciała z Wami przygotować chilli. Chilli, ale nie takie con carne, tradycyjne z mięsem wołowym, bo będę chciała Wam pokazać sposób na uniknięcie czerwonego mięsa, ale użyję czerwonego składnika. Bazą mojego chilli będą bataty, czyli daleki kuzyn naszego rodzimego ziemniaka o nieco niższym indeksie glikemicznym. Elementem białkowym będzie fasola czerwona i dodam do mojego chilli jeszcze czerwoną cebulę i pomidory. Zależy mi na tym, żeby chilli miało intensywny i taki ognisty kolor. Najpierw pokroję sobie cebulę, bo najbardziej tego nie lubię robić i dosyć mnie to wzrusza. Staram się to robić szybko, żeby się nie rozpłakać. Dobra, dwie cebulki mam pokrojone. E, wrzucam je do garnka z grubym dnem, ale wcześniej go trochę rozgrzeję e, i wleję dwie łyżki oliwy. Czekam przez chwilę, aż oliwa się zagrzeje, ale nie może być zbyt mocno nagrzana, nie może zacząć się dymić. Myślę, że już mogę wrzucić. Ustawiam palnik na średni ogień, bo nie chcę, żeby moja cebula się przypaliła, tylko żeby delikatnie zmiękła i się zeszkliła. Podczas gdy przez dwie minutki smaży mi się cebula, ja obiorę i pokroję bataty. Przygotowałam sobie pół kilograma batatów, bo jak obiorę skórki, to zostanie ich około czterysta gramów. Wszystkie moje przepisy są bardzo precyzyjne, podaję w nich gramatury i na dole również znajdziecie obliczenia wymienników węglowodanowych i białkowo-tłuszczowych. Przydaje się to przy cukrzycy. Bataty pokroję w dosyć drobną kostkę, tak mniej więcej pół centymetra na pół centymetra. Bataty w naszym daniu to będzie dodatek skrobiowy. W dodatku ich zaletą jest to, że zawierają bardzo dużo błonnika, przez co pozwalają na regulację poziomu glukozy. Pokrojone w kostkę warzywo wrzucę teraz do cebuli. Bataty będą się podsmażać jakieś pięć minut razem z cebulą. W tym czasie odcedzę sobie czerwoną fasolę, która w tym daniu będzie źródłem białka.
Białko pochodzenia roślinnego jest polecane w diecie diabetyka. Odcedzoną fasolę wsypuję do batatów i cebuli. Następnie tą mieszankę doprawię przyprawami. Będzie to mielony kumin, inaczej kmin rzymski, bardzo aromatyczna przyprawa i pół łyżeczki chilli. Jeżeli nie lubicie bardzo ostrych przypraw, dodajcie chilli odrobinę mniej. Wsypuję kumin, który wcześniej zmieliłam. Możecie kupić też gotowe zmielone. A następnie doprawiam pieprzem kajeńskim, czyli chilli. Przesmażam przez jakąś minutę, czekając aż przyprawy oblepią wszystkie składniki mojego chilli. Już teraz w kuchni unosi się bardzo aromatyczny i kuszący zapach. Ta mieszanka jest dosyć sucha, dlatego dodam tutaj pomidory. Gdyby był sezon, dodałabym świeże pomidory. A że sezonu nie ma, to dodaję przecier pomidorowy, który przygotowałam latem zeszłego roku. Dodaję go jakieś czterysta gramów. Pomidory to świetne źródło, tym bardziej takie przetworzone, to świetne źródło mojego ulubionego likopenu. Mimo że wlałam tutaj dwa słoiczki, to mieszanka wydaje mi się cały czas zbyt sucha, dlatego dodam jeszcze szklankę przygotowanej gorącej wody. A widzicie, byłabym zapomniała o czosnku. Czosnek też jest dosyć istotny. Dodam go teraz. Jeżeli jeden duży ząbek, albo jeżeli lubicie e, czosnkowy smak, to wtedy nawet dwa. Czosnek drobniutko kroję. Możecie też przycisnąć przez praskę. Pamiętajcie, że czosnek też nadaje trochę ostrości daniu. Całość mieszam, a następnie przykryję pokrywką, żeby chilli przez jakieś siedem osiem minut się dusiło. W tym czasie przygotuję sobie dodatki. Um, chilli. W chilli już mamy batata, czyli dodatek skrobiowy, fasole, dodatek białkowy. Um, teraz chciałabym go wzbogacić o dodatek tłuszczowy. Wybieram zdrowe tłuszcze z awokado. Nie wiem, czy wiecie, jak wybrać dobre awokado. Jak pójdziecie do sklepu i chcecie dostać dobre, które jest już dojrzałe awokado, wtedy zobaczcie, Ten ogonek. Jeżeli jest taki, poczujecie, że on jest tutaj taki miękki, że można go lekko wcisnąć, to znaczy, że awokado jest dojrzałe. Jeżeli jest bardzo zielone, twarde, to wtedy będzie niedojrzałe, a jeżeli tak łatwo wchodzi do środka, to jest przejrzałe. Taka ciekawostka, awokado ze względu na swoją fakturę skórki jest nazywana, nazywane gruszką aligatora. Bardzo mi się ta nazwa podoba. Pół awokado na jedną porcję to jest tak w sam raz. To moim zdaniem lepsze jest awokado takie ciemne, czarne, brązowe, które się nazywa Hass. Ono jest najczęściej maślane w smaku, no ale nie zawsze są dostępne w sklepach. Awokado pokroję sobie w poprzek na takie pół księżyca. Sprawdzę chilli, czy jest gotowe. Pachnie już obłędnie. Myślę, że już jest gotowe. Teraz sprawdzę, jak smakuje. Jeżeli będzie potrzeba, dodam odrobinę soli i pieprzu. Hmm. Wyszło ostrzejsze niż chciałam. <laughs> I w zasadzie chilli jest już gotowe. Chciałabym go podać z awokado i posypać kolendrą. Nie dodaję do niego żadnego innego składnika typu ryż czy makaron, ale jeżeli chcecie, żeby danie było bardziej sycące, możecie ugotować na przykład pełnoziarnisty ryż albo basmati. Świetnie zniweluje ostry smak chilli. Przygotowałam tutaj jakieś cztery porcje, że już można wyłączyć, żeby mi się wszystko nie rozgotowało. Na wierzch kładę awokado. Awokado zawiera bardzo duże ilości tłuszczu, ale tego tłuszczu nie należy się bać, bo są to zdrowe tłuszcze pochodzenia roślinnego i przy cukrzycy są jak najbardziej wskazane. Kolendrę bardzo grubo siekam, bo cały jej urok polega na tym, żeby nie była zbyt drobno posiekana. I voilà! W niespełna trzydzieści minut wyczarowałam pyszne, aromatyczne, ostre, wegańskie chilli, danie bezmięsne, na bazie batata, czerwonej cebuli, czerwonych pomidorów, e, zielonego awokado i kolendry. Jest kolorowo i bardzo apetycznie.
Jeżeli przepis się Wam podoba, skosztujcie i dajcie mi znać w komentarzach, czy Wam smakowało. A jeśli jesteście tutaj po raz pierwszy, to zachęcam Was do subskrypcji, bo znajdziecie tutaj więcej przepisów dla diabetyków i dla osób, które dbają o linię. Będziecie zachwyceni.